Gość Dnia Radia Żnin F M to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
Sebastian Stachowiak, zapraszam na magazyn Gość Dnia. Naszym i Państwa gościem jest dzisiaj prezes O S P Szubin, pani Danuta Pilarska. Witamy pani Danuto.
Witam serdecznie.
Takie może pierwsze pytanie, w jaki sposób zaczęła się pani przygoda ze Strażą Pożarną?
Gdy miałam dziesięć lat, nikt nie wiedział, bo nie widział dokumentów. W Ciężkowie e, naczelnikiem był e, Ebert Stefan. E, zapisałam się do straży i po dwóch tygodniach zostałam dowódcą drużyny młodzieżowej. I tak to się zaczęło. To jest pięćdziesiąt pięć lat temu dokładnie. Tak się zaczęła moja przygoda ze strażą.
Mhm, mhm. A z pewnością wie pani bardzo dużo o swojej jednostce. Mogłaby pani przybliżyć naszym słuchaczom chociaż najważniejsze wydarzenia z historii waszej Ochotniczej Straży Pożarnej?
To znaczy można by było się skupić na roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdzie powstał największy pożar w Szubinie, siedemdziesiąt sześć budynków mieszkalnych oraz sto sześćdziesiąt sześć obór, stajen i spichlerzy zostało, spłonęło. Również spłynął magistrat z dokumentacją i najstarszy nakład, szereg obowiązków w zakresie przeciwpożarowych na obywateli Szubina. Również w tysiąc osiemset czterdziestym roku też były duże pożary, które charakteryzowały się tym, że były bardzo mało strażaków i nie można było opanować tych pożarów.
Mhm, mhm. A to już jest stu osiemdziesięciolecie, to bardzo dużo. Jak wyglądały w ogóle początki tej straży?
Początki straży były całkiem inaczej, ja powiem to krótko, bo czasu jest niewiele. Też był regulamin, były paragrafy. Powiem na, przy-, na przykładzie tego, co jest przetłumaczone ze archiwum z Bydgoszczy i z Poznania, gdzie było księstwo pruskie, to niech se wcale nikt nie myśli, że wtedy było byle jak i, i nie było przepisów, nie było regulaminów. Każdy przed domem musiał mieć wiadro ze skóry ponumerowane według numeru domu i to wiadro decydowało o tym, że jakby jego nie miał, to była kara w talarach, a ewentualnie było trzeba odsiedzieć.
Mhm, rozumiem. Jutro jest ten dzień, tak jak wspominałem, stuosiemdziesięciolecie. Proszę powiedzieć, czego mogą spodziewać się osoby, które przybędą na tę uroczystość?
Zaproszonych na tę uroczystość powstania sto osiemdziesiąt lat Straży Pożarnej w Szubinie jest bardzo dużo. Wysłaliśmy sto dwadzieścia zaproszeń oficjalnych i nieoficjalnie rozgłosiliśmy, na ile się da, bo zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą do nas przyjść, to, to znaczy jutro. O godzinie dwunastej uroczystość rozpocznie się Koncertem dwóch orkiestr dętych, Orkiestra Dęta O S P Kcynia i Orkiestra Dęta O S P Śliwice. Przez okres około dwóch godzin będą grali na rynku, umilali początek tej uroczystości. Potem e, za dziesięć czternasta e, wszyscy przejdą do kościoła. E, żebym tu czasem nie zapomniała, chciałam jeszcze powiedzieć, że będzie kompania honorowa Wyższej Szkoły Oficerskiej, e, która na co dzień też do Szubina nie przyjeżdża. O czternastej wracamy do kościoła, uroczysta msza. Po uroczystej mszy e, całe wszyscy osoby zaproszone z całego powiatu, strażacy, poczty sztandarowe i ze szkół, e, pójdziemy na rynek, gdzie zacznie się oficjalna uroczystość. Oficjalna uroczystość rozpocznie się burmistrz Szubina, który jest współorganizatorem i przewodniczącym Komitetu Społecznościowego, którego serdecznie pozdrawiam, i pracowników gminy i miasta Szubin. Rozpocznie tą uroczystość, powitając wszystkich gości. Później na tej uroczystości odbędzie się między innymi pożegnanie starego sztandaru, który mamy, i w powolnym tempie będziemy w dalszej części uroczystości przyjmować nowy sztandar, bo ta uroczystość to nie tylko sto osiemdziesiąt lat, ta uroczystość to nadanie sztandaru jako tak potwierdzenie tej uroczystości i najwyższe odznaczenie związkowe straży, złoty znak związku, który dzisiaj już mogę sto procent powiedzieć, że ten sztandar otrzyma, więc to są jakby trzy uroczystości w jednym i bardzo ważne. W dalszej części, gdy odbędą się już te, te obrzędy regulaminowe, to na godzinę przeniesiemy się do Kołaczkowa od godziny siedemnastej do osiemnastej, gdzie też będzie pokaz ratownictwa medycznego i pokaz mundurowy, a później strażacy i rodzina, cała rodzina strażacka zakończymy zabawą taneczną w Domu Kultury, gdzie będziemy się bawić do rana, a przygrywać nam będzie pani Bogusia Czaj-Kalinowska.
Mhm, to jest bardzo duża impreza. Długo trwały przygotowania do tej uroczystości?
Tej, w takim krótkim tempie to trzy lata, bo trzy lata temu rozpoczęłam e, e, dokumentami zwracać się do archiwum. E, gdy udało mi się z archiwum zdobyć dokumenty, to trzeba było to z Alte Deutsche Gotik, starego niemieckiego gotyckiego przetłumaczyć na niemiecki. Po przetłumaczeniu na niemiecki wystąpiliśmy do zarządu głównego o nadanie terminu uroczystości, czy się kwalifikuje, czy nie, i trwało to około roku. W tym roku w marcu, osiemnastego marca, otrzymaliśmy potwierdzenie, że ten jubileusz jest zgodny z... I no, czasu było niewiele, ale chciałam tutaj podziękować wszystkim naszym strażakom i wszystkim ludziom, e, burmistrzowi, staroście, e, komendantowi powiatowemu, zastępcy, panu Franciszkowi Sobiechowskiemu, który jest naszym członkiem, i wiele, wiele innych ludzi, które tu nie wymieniłam, niech się czują, że w, w tym udziale, ten udział brali w tej uroczystości, żeby ona powstała.
Rozumiem. Jeszcze wróćmy do sztandaru. Kto był autorem? Kto go szył?
To znaczy, sztandar jest piękny, drogi, ale piękny, jest haftowany ręcznie. Robiliśmy go pod Poznaniem w Suchym Lesie. On na razie jest tylko tak jednym okiem spojrzany, bo jego jutro dopiero jest oficjalne nadanie. No, nie wiem, czy więcej mam mówić na temat hafciarka pani Dorota Stróżewska, Suche Lasko Poznania.
Mhm, rozumiem. Chciałaby pani jeszcze w jakiś sposób zaprosić, zachęcić na tą uroczystość?
Chciałabym, bo będą się naprawdę działo, bo od samego początku, od godziny dwunastej do samego rana będzie muzyka z małymi przerwami i będą taka uroczystość rangi krajowej, to już nie jest taka lokalna, nie zdarza się tak często. I jeszcze raz serdecznie zapraszam i wszystkich strażaków, i wszystkich mieszkańców, e, i z powiatu gminy, z powiatu nakielskiego, żnińskiego i ościennych gmin, i zapraszam wszystkich serdecznie.
Oczywiście my również zapraszamy na sto, stuosiemdziesięciolecie O S P Szubin. Już jutro początek, tak jak pani Danuta mówiła, o godzinie dwunastej. Serdecznie wszystkich zapraszamy jeszcze raz. Naszym i Państwa gościem była dziś prezes O S P Szubin, pani Danuta Pilarska. Dziękujemy pani za przybycie.
Dziękuję również.
Gość Dnia Radia Żnin F M.